Dobry wieczór, rozpoczynamy konferencję prasową po meczu dziewiątej kolejki P K O B P Ekstraklasy. Radomiak Radom, Korona Kielce cztery zero. Z nami najpierw szkoleniowiec gości Jacek Zieliński. Panie trenerze, bardzo proszę o opinię po tym spotkaniu.
Dobry wieczór Państwu. No cóż, przełknęliśmy dzisiaj gorzką pigułkę. Eee, można powiedzieć, że Radomiak zlał nas jak, jak juniorów. Eee, nie ma żadnego usprawiedliwienia, byliśmy zespołem słabszym, wygrał zespół lepszy, zasłużenie jak najbardziej. Także tu nie będzie żadnych tłumaczeń, teorii spiskowych. Po prostu zawiedliśmy. Zawiedliśmy, a najbardziej żal, że zawiedliśmy naszych kibiców, którzy, ja wiem, ile dla nich znaczy taki mecz derbowy, zresztą tak samo jak dla, dla fanów Radomiaka. To są takie mecze, które się czeka dwa razy w roku i, i my w dniu dzisiejszym, no, no szczerze powiedziawszy, nie dojechaliśmy, także mogę ich tylko za to przeprosić. Musimy zmazać tą plamę w następnych meczach. Tyle możemy zrobić. Tego meczu już nie cofniemy, tego wyniku już nie wymarzemy, on będzie tkwił przez jakiś czas w naszych głowach, ale postaramy się to wszystko odrobić w następnych meczach. To mogę zagwarantować. Dziękuję.
Dziękuję trenerze i zapraszam do zadawania pytań. Do waszej dyspozycji jest mikrofon. Czy są pytania? Tutaj? Mhm.
Dzień dobry trenerze, Jakub Kuszejko, T V P Sport kropka P L. Trenerze, co w głowie ma trener, kiedy w przerwie dokonuje dwóch zmian, chce, żeby zespół wyglądał lepiej, a w czterdziestej siódmej minucie traci bramkę i tak naprawdę to wszystko, o czym mówiliście sobie w szatni, no idzie.
To są, to jest właśnie jeden z uroków pracy trenera, że pewne rzeczy chce się zmienić, pewne rzeczy chce się inaczej ułożyć i jeszcze dobrze człowiek nie stanie z boku i przegrywa już trzy zero. Także no, takie rzeczy się zdarzają. To, to niestety z tym trzeba sobie radzić, ale my sobie nie radziliśmy akurat w dniu dzisiejszym. No niestety nie zrealizowaliśmy praktycznie nic z tego, co sobie założyliśmy. Ten początek był dla nas taki trochę traumatyczny, bo dziesiąta minuta przegrywaliśmy dwa zero po dwóch bramkach, no szczerze powiedziawszy, to bramkach niewidkach i, i później rzeczywiście było ciężko się nam podnieść, ale to nie jest żadne tłumaczenie po prostu. Radomiak był lepszym zespołem, wygrał zasłużenie, my nie będziemy szukać usprawiedliwień.
Dobry wieczór, trenerze. Michał Gajos, Radio Kielce. Czy może już trener to w jakiś sposób wyjaśnić, co stało się przez ten tydzień po tak dobrym meczu z Zagłębiem i teraz taki blamaż? W ogóle będzie się to dało wyjaśnić, czy, czy raczej trudno jest wyjaśnić to, co dzisiaj się stało do tej pory?
Wie pan, no ale co mam wyjaśnić dziesięć minut po meczu, co stało się? No przegraliśmy mecz, no co się miało stać w tydzień? No, będziemy komisję sejmową powoływać do tego? Nie. Yy, być może by wypadało. Yy, natomiast yy, Przez tydzień pracowaliśmy normalnie, tak jak, yy, może nie jak dotychczas, ale tak jak według z, z założonego jakiegoś scenariusza, więc yy, to wszystko, co się wywróciło, wydarzyło, to się stało na boisku po prostu i nie potrafiliśmy tego odwrócić, także spokojnie. No, na dzień dzisiejszy nie będę nic na, na gorąco oceniał, yy, punktował i tak dalej. Przyjdzie na to czas.
Właśnie tu chodzi o, o kwestię tego, czy na przykład było to rozsypanie tego planu na samym początku meczu. W zasadzie obu połów, bo zakładam, że na drugą połowę też jakiś plan tej odbu- odbudowy meczu był, natomiast to wszystko legło w gruzach.
No, taka jest piłka nożna. No. Raz się bramkę traci w początkowych fragmentach, raz w dziewięćdziesiątej minucie i, i my sobie nie poradziliśmy dzisiaj z tym, że dostaliśmy szybko dwie bramki. Widać było, że zespół czuł się jak po, po lekkim nokaucie i, i nie podniósł już do końca meczu. To jest, to jest przykre. Eee, musimy sobie z tym umieć radzić w jakiś sposób w następnym, w następnej, bo często się trzeba, no często, nie często, ale takie mecze, takie sytuacje się zdarzają, więc trzeba sobie umieć z tym radzić. My sobie nie potrafiliśmy dzisiaj poradzić i, i dlatego też porażka. No.
Czy są jeszcze pytania? Tutaj Szymon.
Szymon Janczyk, Weszło. Panie trenerze, dzisiaj dużo problemów w grze w powietrzu mieliście. Z czego to mogło wynikać? Bo też macie takiego stopera jak Pauresta, który do tej pory raczej tych pojedynków powietrznych nie przegrywał.
No ale naprzeciwko niego stanął Rosza, który ma dwa metry wzrostu. No to tu będę tłumaczył, dlaczego mieliśmy y, problemy w powietrzu. No. Z Roszą jeszcze nie jeden zespół będzie miał problemy w powietrzu. No. Natomiast ta pierwsza bramka, wie pan, nie wynikania z problemów w powietrzu, tylko z głupoty naszej. Po prostu piłka puszczona w kozioł, zła reakcja, zła reakcja, podejrzewam, Xaviera Dzikońskiego i bramka na jeden zero. Także ta trzecia bramka w powietrzu, okej, no to tutaj nie ma co yy, gdybać. To się stało, ale generalnie czy myśmy mieli takie problemy w powietrzu? Poza tam paroma sytuacjami radziliśmy sobie jakoś. Natomiast myślę, że nie problemy w powietrzu były naszym problem, yy, głównym tym problemem.
Znaczy generalnie też po wrzutach z autu dużo się działo w waszym polu karnym. Zresztą ta pierwsza bramka padła dlatego, że Hubert Zwoźny rzucił w sumie piłkę do, do rywala. Rzucił ją tak, że Mateusz Cichocki przeciął to podanie.
No wie pan, co mam na ten temat powiedzieć? No. Yy, mieliśmy jakiś schemat rozegrania rzutu, wrzutu z autu, ale nie zrobiliśmy go tak, jak trzeba i rzeczywiście, no, paradoksem jest, że mając piłkę w rękach yy, przy bocznej linii prawej na wysokości boiska yy, linii środkowej, my tracimy bramkę z tego, no ale takie sytuacje się zdarzają, więc, więc dużo, dużo złych rzeczy dzisiaj było. Spokojnie sobie to wszystko jutro wyjaśnimy przed treningiem, bo chcemy ten mecz szybko zamknąć, zanalizować, no bo w przyszłym tygodniu gramy dwa bardzo ciężkie mecze, więc już głowy muszą być wyczyszczone od poniedziałku na Stal Mielec i na Lecha Poznań.
Rozpoczynamy drugą część konferencji po meczu Radomiak Korona cztery zero. Teraz z nami jest szkoleniowiec gospodarzy Bruno Baltazar. Panie trenerze, bardzo proszę o opinię po tym spotkaniu. Coach, please your comment about today's match.
Um, I think was a very good and solid win uh, from our side.
Myślę, że było to bardzo solidne i dobre zwycięstwo z, z naszej strony.
In a very, in a very special, very special game, it was important to, to win, and it was important to make a very good performance.
Było to bardzo ważne, żeby w takim meczu zwyciężyć ten mecz i pokazać się z dobrej strony.
Um, I have the feeling that in previous games we were a bit unlucky in, um, and uh, in some moments we could have done better, but in the end I think we deserve totally this win today.
Myślę, że w poprzednich meczach mieliśmy troszeczkę pecha. Myślę, że w tym meczu w stu procentach zasłużyliśmy na to, żeby osiągnąć y, trzy punkty.
We analyzed really careful uh, Korona Kielce. I went two times to see two games in Kielce live.
Bardzo dokładnie przeanalizowaliśmy Koronę Kielce. Byłem dwa razy na meczach Korony.
I saw the game against Stal Mielec and uh, Zagłębie Lubin uh, live, and uh, to be ready, to be ready for the game.
Obejrzałem dwa mecze Korony, mecz Korony ze Stalą Mielec i z Zagłębiem Lubin, po to, żeby dobrze przygotować zespół na ten mecz.
And um, I think the players today, they were amazing. They did a fantastic job, um, creating chances and scoring goals.
Myślę, że piłkarze pokazali się z, ze świetnej strony, byli dzisiaj fantastyczni, stworzyli sobie wiele sytuacji i y, sytuacji bramkowych, które zamieniły się na bramki.
Great attitude, uh, very aggressive with and without the ball.
Mieliśmy bardzo dobrą postawę w tym meczu, zarówno z piłką, jak i bez piłki.
And then in the end, I think we deserve totally this win, and I think uh, maybe we should have scored uh, maybe a few more goals.
Na samym końcu uważam, że w stu procentach zasłużyliśmy na to, żeby osiągnąć zwycięstwo i myślę, że moglibyśmy strzelić jeszcze więcej bramek.
Dziękuję, trenerze, thank you, coach, i zapraszam do zadawania pytań. Bartek.
Dobry wieczór, panie trenerze, Bartłomiej Jędrzejczak, Futbolowa Rebelia. Gratuluję przede wszystkim zwycięstwa.
Congratulations for the, for the win.
No i panie trenerze, proszę powiedzieć tak krótko, co dzisiaj było jakby takim głównym czynnikiem, który zaważył o tym, że Radomiak dzisiaj wyglądał tak dobrze, tak solidnie?
And the coach, very short, what was the main idea that we won against uh, Korona?
Co było kluczem do dzisiejszego zwycięstwa?
The main, what, what was the key to win this game?
Um, I think the key was everything in, in, in general. I think the organization and, uh, and the attitude, I think they were a key factor today to win this game.
Jeżeli, jeżeli chodzi o te kwestie kluczowe, które zaważyły o dzisiejszym spotkaniu, to jest to, że byliśmy w stanie realizować założenia, które, które mieliśmy i ogólnie wszystkie elementy, które składają się na naszą organizację gry.
The players felt the, the importance of this game, not only because it's a derby.
Zawodnicy czuli ważność tego spotkania nie tylko dlatego, że jest to spotkanie derbowe.
When we look at the table, we are not Proud to be down in the table.
Jeżeli spojrzymy na tabelę, nie jesteśmy dumni z tego, że jesteśmy na dole tej tabeli.
And uh, obviously, we after the game with uh, Cracovia and after after twenty minutes in uh, Gdansk, I think uh, we have to do more and we can do more.
Myślę, że po meczu z Cracovią i po tych dwudziestu minutach w Gdańsku mogli, mogliśmy zrobić więcej i więcej zrobiliśmy w dzisiejszym meczu.
So I think the key was this attitude and organization was the key factor to, to win this game today.
Więc myślę, że jeżeli chodzi o tę kwestię klucz, to była nasza postawa, nasze nastawienie i nasza organizacja gry.
A jaki ma pan pomysł na to, żeby w kolejnych meczach Radomiak przynajmniej postarał się przełożyć tak dobrą dyspozycję, no tak jak z dzisiejszego meczu?
What, what is your idea that we will perform like this in the next games? How we play in this in the next game?
It's a good question because we are still growing up and as a team.
Jest to bardzo dobre pytanie. My wciąż rośniemy jako drużyna.
Um, we are still in a growing process to, to understand until where we can go.
Nadal jesteśmy w procesie rozrostu, w procesie wzrastania do, do momentu, do którego możemy dojść.
And obviously, if we can perform like this um, in this game, even if it's a special game,
Więc jeżeli możemy się pokazać z takiej strony, w takim meczu, mając po, z tyłu głowy to, że jest to bardzo ważny mecz,
we need to ask ourselves why we cannot perform this week in, week out. So,
musimy sami sobie zadać pytanie, dlaczego nie możemy tego robić w każdym kolejnym meczu.
so in this growing process, it, today was a very important step in uh, continuing and growing up uh, as a team.
Więc w tym momencie, w którym jesteśmy, jeżeli chodzi o rośnięcie tego zespołu, był to bardzo ważny krok w przyszłości.
A jak wygląda sytuacja kadrowa?
What is the situation about the squad?
Bo Wagner Dias i Kapita Karwemba zdaje się trenują już z zespołem.
Because Wagner, Diaz and uh, Capita, they're training with the team.
Czy oni będą dostępni na ten mecz najbliższy z Zagłębiem?
Will they be available for the next games?
Um, I don't think so about these two, Capita and Wagner. Um, maybe, maybe for uh, Lubin.
Myślę, że jeżeli chodzi o tą dwójkę Capita i Wagner, na kolejny mecz nie będą dostępni, ale myślę, że już na Zagłębie Lubin mogą być.
For sure, um, Alves and uh, Luizão most likely for uh, Zabrze.
Jeżeli chodzi o piłkarzy Alves i Luizao, będą dostępni na kolejny mecz z Zabrze.
Na koniec może tak żartobliwie.
And the last, last question.
Przełamał pan bardzo niekorzystny bilans w meczu z, meczu z Cracovią.
You break the series against Korona, against Cracovia, and now against Korona.
Tak samo uczynił pan z Koroną. Czyli co? Można powiedzieć, że trochę chyba jakby pan był takim człowiekiem od zadań specjalnych tutaj w Radomiu.
And now, oh, so you're saying that you're a special guy, like special who can break all this bad series.
No, I'm not. Uh, I'm not considering myself special. Only in my country, there's only one special one, not me. <laughs>
Nie, nie, nie mówię o sobie, że jestem osobą specjalną, że jestem osobą, w moim kraju jest tylko jedna osoba, o której się mówi the special one.
um, I think I'm, I'm not looking for uh, records or to break uh, records, even if it's important uh, for the for the club and for the team.
Nie patrzę na to w ten sposób, żeby y, bić jakiekolwiek rekordy, czy przełamywać jakieś złe passy. Nie patrzę na to w ten sposób.
I'm focused in building a strong team, uh, a strong group of men and players
Skupiam się na tym, żeby stworzyć silną drużynę zawodników, jak i mężczyzn.
for the, the craziness of Ekstraklasa, because it's a really, really demanding uh, and difficult league.
Jest, Ekstraklasa jest bardzo wymagającą ligą, dlatego chcę stworzyć takich piłkarzy.
And obviously, I want to win games, and um, Cracovia was a special one. Today was a special one.
I chcę wygrywać kolejne mecze. Cracovia był to specjalny, szczególny mecz, tak samo jak mecz dzisiejszy.
Sorry, Cracovia was special. Today even more special, sorry.
Cracovia był to mecz specjalny, ale dzisiaj to był mecz, który miał jeszcze większą wagę.
But in the end, uh, it's three points today, more for our, uh, for our um, to, to, to go up in the table.
Ale na samym końcu są to tylko trzy punkty po dzisiejszym meczu, które pozwolą nam iść, piąć się w górę tabeli.
We are super happy, and I think we deserve this moment today.
Jesteśmy bardzo szczęśliwi i myślę, że zasłużyliśmy sobie na ten moment, w którym jesteśmy.
But the truth is, no time to relax. Tomorrow it's uh, time to work, tomorrow after tomorrow, and prepare the cup game uh, against Górnik.
Ale dzisiejsze zwycięstwo nie świadczy o tym, że już będę zrelaksowany, że nie będę się przygotowywał do kolejnych meczów. Jutro jest kolejny dzień i będziemy się przygotowywali na kolejne mecze.
Rafał?
Rafał Jończyk pod Gołębnikiem. Po pierwsze gratuluję zwycięstwa.
Congratulations again for the win.
Dziś po dłuższej przerwie na stadionie pojawił się hrabia Radulski.
Now we saw uh, Zdzisław Radulski.
Kibice skandowali jego nazwisko, dedykowali mu, dedykowali mu zwycięstwo.
The players were saying, saying Zdzisław Radulski.
Chciałem zapytać, czy pan hrabia przed meczem w jakiś sposób porozmawiał z zawodnikami, motywował ich, a może odwiedził ich później w szatni po meczu?
They dedicated his win, and Hrabia, he came to the players before the game. He was motivating them, or or not. Yeah, yeah.
Yeah, it's, um, it's a special person in the history of this club, and he still, he still is a very important person.
Jest to bardzo ważna osoba w historii tego klubu i jest to osoba, która jest aktualnie również bardzo ważna.
He's really inspiring, and um, he's having a, a difficult time. But uh, it was very good to see him with us today in this special game.
Jest to osoba, która jest taką osobą inspirującą i było to bardzo ważne dla nas, żeby móc go zobaczyć w takim meczu, w takim szczególnym meczu.
We had uh, an amazing moment after the win in the dressing room with him, with uh, some special words from him.
Mieliśmy fantastyczne momenty w szatni z panem, z panem Zdzisiem, który przyszedł do nas i też wygłosił kilka słów.
And seeing this, uh, this special person uh, so happy in such a difficult moment of his life, I think it's the biggest win tonight, maybe.
Dzisiaj, dzisiaj największym naszym zwycięstwem jest to, że widzieliśmy pana Zdzisia, który był szczęśliwy, zadowolony po tym meczu.
I see, I see some tears in the, in the dressing room because of him, so it was a special moment.
Widziałem również łzy, które pojawiły się w szatni ze względu na to, że pan Zdzisiu do nas przyszedł.
And myself one, to be honest.
I ja również miałem jedną dzisiaj.
Dziś bardzo dobre spotkanie rozegrała w zasadzie cała drużyna.
Today very game, all the team, that we play very good game.
Najprawdopodobniej większość osób uzna Leonardo Rochę za najlepszego zawodnika meczu, ale w ocenie naszej redakcji to, to Jan Grzesik był chyba takim najlepszym zawodnikiem.
I think that most of the players, will, most of the people will say that, but in my opinion, Jan Grzesik was the best player.
Jeszcze nie widzieliśmy tylu sprintów w wykonaniu przez tego zawodnika.
We didn't saw him playing on this on this level.
Jak, jak oceni pan dzisiejsze spotkanie w wykonaniu Jana?
What is your opinion about his game, Janek Grzesik game?
He did an amazing game, it's true. Um,
Miał fantastyczny mecz, tak, to jest prawda.
um, we're having this problem on the wings because of the injuries we had, and uh, weeks trying to find solution for this specific position.
Mieliśmy problemy na skrzydłach ze względu na to, że nasi skrzydłowi byli kontuzjowani. Szukaliśmy zawodnika, który będzie w stanie dobrze funkcjonować na tej pozycji.
Janek is an amazing professional and a very good player. I, I love his attitude.
Janek jest to fantastyczny piłkarz, który ma bardzo dobre podejście i postawę.
Until, and today he inspired the rest of the team um, with his attitude, with his commitment, with his passion, and it was really important for the team.
Janek z dzisiejszą swoją postawą inspirował drużynę swoim poświęceniem, swoim nastawieniem do tego, żeby móc osiągnąć taki rezultat.
But of course, um, I think uh, as a team, as a whole, we performed really good together, and um, Janek played good, but I think everybody played really good today.
Myślę, że dzisiaj pokazaliśmy się z dobrej strony jako drużyna, jako zespół. Janek grał oczywiście bardzo dobry mecz, ale dzisiaj chciałem podkreślić to, że zespół pokazał się z bardzo dobrej strony.
A jaka jest sytuacja z Jankiem i z Rafą Rossim, którzy opuszczając boisko, no, narzekali prawdopodobnie na jakieś urazy?
What is the situation about uh, Rafa Rossi and the, the Russian Rafa Rossi?
Czy coś poważnego, czy potrzebna jest jakaś dłuższa diagnoza?
They, they felt some injuries. Is something serious or, or not?
No, it's not. It's nothing. It's just, uh, as you noticed, we play in a very high tempo for ninety minutes.
Nie, nie jest to nic poważnego. Jak zauważyliście, graliśmy w bardzo wysokim tempie przez dziewięćdziesiąt minut.
There was some fatigue in the end, but it's there's no injuries there. They will be ready for the next one.
Było, było zmęczenie pod koniec spotkania, ale to nie są żadne kontuzje. Zawodnicy będą, o których, o których pan powiedział, będą gotowi na następne spotkania.
Kasper?
Dobry wieczór, trenerze. Kacper Czerwonka, Grupa Mediowa. Na wstępie oczywiście serdecznie gratuluję zwycięstwa.
Congratulations again.
Moje pytanie. Pierwsze Pierwszych minutach Radomiak zagrał bardzo intensywnie, bardzo wysoko, atakowaliśmy rywali.
In the first minutes, Radomiak played very aggressive football, very high, very intensive.
Czy w najbliższych spotkaniach możemy spodziewać się Radomiaka tak presującego i właśnie na takiej intensywności, bo to jest coś nowego, jeśli chodzi o Radomiak.
In the next games, are we going to play like this, very high, with this intensity? Because this is something new, we didn't saw that before.
I don't agree with you, Kasper, sorry, uh, but I think uh, the difference today was for ninety minutes today we play in a very high tempo and very aggressive way.
Nie zgadzam się z tobą, uważam, że przez y, dziewięćdziesiąt minut graliśmy na wysokim tempie, na wysokiej intensywności.
I remind you of um, the first half in Katowice, second half against Jagiellonia, eighty minutes against Cracovia.
Przypominam te, te mecze z Jagiellonią, z, z G K S-em Katowice, gdzie też zespół był bardzo intensywny.
And today, and we are building this, we are working on this, uh, in this growing process that I talked before.
I budujemy właśnie takie funkcjonowanie zespołu w tym procesie rośnięcia, w którym jesteśmy.
We managed to perform eighty-nine, eighty-seven minutes in high, high tempo, and uh, that made the difference today.
Dzisiaj, jeżeli chodzi o różnicę, to to, że udało nam się przez osiemdziesiąt dziewięć osiemdziesiąt siedem minut być i grać na bardzo wysokim tempie intensywności.
It's not easy for Radomiak, it's not easy for Real Madrid, it's not easy for uh, Chelsea to play ninety-eight, ninety-five, ninety-three minutes in high tempo.
Nie jest to bardzo, nie jest to łatwe dla różnych drużyn grać na takim wysokim tempie. Real Madryt, Chelsea, nie jest to łatwe, żeby w taki sposób grać cały czas.
And we are working, of course, every week, every day to, to try to perform like today. So,
Pracujemy w każdym dniu, w każdym tygodniu, żeby pokazywać się z takiej strony, z jakiej się pokazaliśmy dzisiaj.
Szymon, chyba na zakończenie.
Szymon Janczyk, Weszło. Panie trenerze, w tych pierwszych minutach Christos Donis grał bez piłki, nawet jak taka dziesiątka, wychodził bardzo wysoko.
Coach, in the first minutes, Christos Donis played without the ball like number ten. He pu-, he was playing high.
Czy czuł pan, że Korona jest takim rywalem, który pod naciskiem może się pogubić i któremu można w ten sposób przejąć bramkę, przejąć kontrolę nad meczem?
Do you feel that Korona is a rival who is under pressure, can make some mistakes, and because of that we can score a goal?
no, we had, we had our strategy, of course, to press uh, high. We analyzed uh, Korona, and under pressure, we know that uh, they could make mistakes, like in previous games.
Tak, tak, anal-, analizowaliśmy Koronę, wiedzieli, chcieliśmy do nich podejść wysoko, tak żeby mogła popełnić błędach, tak jak to się działo w poprzednich meczach.
We play with two midfielders, two strong midfielders, and um, sometimes they need to divide the space, so one goes further, the other stays.
Graliśmy dwoma silnymi środkowymi pomocnikami i musieliśmy czasami dzielić tą przestrzeń, tak żeby jeden z zawodników był niżej, drugi stał wyżej ustawiony.
Christos was the one, especially in the first half, but it's their decision in this moment that uh, was a bit higher.
Christos w pierwszej połowie był troszeczkę tym zawodnikiem, który był wyżej ustawiony, ale to jest jakby decyzja piłkarzy, który akurat w danym momencie idzie wyżej.
And I think it worked really well. We gave no chances to, to Korona to, to play or to have the ball.
Myślę, że to nam wyszło bardzo dobrze, nie daliśmy szansę Kor-, szansę Korony, żeby mogła w jakiś sposób rozgrywać piłkę.
We recovered a lot of balls in the final third, and um, That was a big, we created a lot of problems to Korona in this moment of the game, yes.
Udało nam się bardzo dużo piłek odebrać w trzeciej tercji boiska, co spowodowało to, że zespół Korony miał duże problemy.
But um, Donis was pressing high with confidence because he knew behind him was Michał Kaput that did an amazing game today too.
Donis szedł do wysokiego pressingu, dlatego też między innymi, że, bo był pewny, że za nim jest Michał Kaput, który zagrał dzisiaj również bardzo dobre zawody.
Jeszcze zapytam, czy dzisiejsze zagrożenie po wrzutach z autu, po stałych fragmentach gry to było coś ekstra, co szykowaliście, czy to jest następstwo po prostu też tego, że często odbieraliście piłkę w tej ostatniej tercji i po prostu dzięki temu mieliście więcej szans, żeby piłkę wrzucać?
Okay, another question to about the set pieces that we train, these throw-ins. This is another thing that we train. In this, in this, in this last third, we put lots of lots of throw-ins, and this is a new something new that you provided in the team.
Yes, we have the, we are hopefully, it's good that we have uh, Grzesik that can, uh, can put this ball in the box with this quality, because it's not easy.
Ważne jest to, że mamy właśnie takiego zawodnika jak Janek Grzesik, który może nam wprowadzić piłkę z rzutu z autu w pole karne.
It's a really specific moment of the game that uh, we need to take more advantage and to try to create danger.
Jest to szczególny, specyficzny moment w trakcie meczu, z którego my chcieliśmy skorzystać i stworzyć zagrożenie. zagrożenie.
We worked this week and uh, we created some, uh, some danger today, but still without the goal that we want.
Pracowaliśmy nad tym elementem gry, stworzyliśmy kilka niebezpiecznych sytuacji, ale nie udało nam się jeszcze z tego strzelić bramki.
But of course, with a play like uh, Grzesik throwing like this and with strong players inside of the box, it's something. It's uh, we need to take advantage more of this moment.
I oczywiście mając takiego piłkarza jak Janek Grzesik, mając takich silnych zawodników, którzy, których mamy w zespole, musimy wykorzystywać naszą przewagę w tym elemencie.
Nie ma więcej pytań, także dziękujemy za udział w dzisiejszej konferencji. Thank you, coach.
Dziękuję.